Cześć, to już dziesiąty odcinek serii Portfela Publicznego, do którego oglądania gorąco Cię zachęcam. W dzisiejszym filmie omówię zakupy, których dokonałem w październiku. Pokażę trochę inne spojrzenie na wyniki Texta, które będziecie mogli zastosować również w innych spółkach. Omówię wyniki Louis Vuitton oraz wrócę do ostatnio wydanej analizy dla makaronów polskich, aby przyjrzeć się modelowi wyceny przedsiębiorstwa, co również będziecie mogli wykorzystać w swoich inwestycjach. Zapraszam do oglądania. Tak jak zawsze szybki disclaimer, abyście pamiętali, że to, co tu usłyszycie i zobaczycie, nie stanowi porady inwestycyjnej. A teraz już przejdźmy do tematu odcinka. W tym miesiącu do portfela trafiło pięć tysięcy złotych, za które kupiłem czterdzieści dziewięć akcji Text S A oraz sto czterdzieści cztery udziały E T F-u D T L A. Pod ostatnim filmem zostało zadane pytanie, czy mógłbym coś więcej powiedzieć o D T L A. Nieco dokładnie opisałem ten instrument w moim pierwszym filmie z serii Portfela Publicznego. Zagłębiłem się tam w specyfikację i ciekawostki tego E T F-u, więc zachęcam do jego oglądnięcia. Natomiast na chwilę obecną, jeśli chodzi czysto z inwestycyjnego punktu widzenia, dlaczego nabywam ten instrument, to powód jest prosty. Chcę mieć ekspozycję na dolara amerykańskiego. E T F D T L A to fundusz pasywnie zarządzany, skupiający amerykańskie obligacje z terminem wykupu powyżej dwudziestu lat. A więc dokonuję wymiany złotówek na dolary i następnie kupuję jednostki tego funduszu, który daje mi możliwość inwestycji w obligacje. Jest to istotne z dwóch powodów. Po pierwsze, pieniądze nie leżą bezczynnie, tylko generują kilka procent w skali roku, przynajmniej nie zjada ich inflacja. Po drugie, jeśli dokonujemy przewalutowania u brokera albo w internetowym kantorze, to mogą to nie być najlepsze miejsca, gdzie może tak po prostu leżeć gotówka. Jeśli coś miałoby się stać u mojego brokera, to wolę większość pieniędzy mieć ulokowane w jakimś aktywie, ponieważ trudniej jest wtedy w cudzysłowie ruszyć takie zasoby. A dlaczego nie wykorzystuję dolarów od razu? Po prostu nie mogę na razie znaleźć interesujących mnie inwestycji. Dlatego D T L A traktuję jako tymczasowy schowek na dolary i jak znajdę jakąś okazję, to bez wahania zamknę pozycję na D T L A i przerzucę środki na inny instrument. Tak tylko dodam, że fundusz ten poprzez inwestowanie w obligacje o długim terminie wykupu potrafi być bardzo zmienny. Wynika to ze specyfikacji obligacji. Im dłuższy jest okres wykupu, tym bardziej obligacja jest czuła na obecne zmiany w polityce monetarnej i w sumie nie tylko monetarnej, z racji tego, że obecne zmiany mogą wywierać wpływ na kolejne dwadzieścia trzydzieści lat działania tego instrumentu. Prostym przykładem jest zmiana rentowności przyszłych obligacji poprzez obniżenie bądź podwyższenie stóp procentowych.
Gdy stopy są cięte, a więc rentowność nowych emisji spada, cena starszych obligacji rośnie. Z racji tego, że płacą wyższe odsetki od tych nowo wyemitowanych. I jeśli mamy obligację trzyletnią, to zmiana pół procenta, jeden procent nie będzie miała większego znaczenia na wynik końcowy, dlatego ceny tych obligacji nie zmienią się znacząco. Natomiast gdy do wykupu pozostaje na przykład jeszcze dwadzieścia pięć lat, to jeden procent zmienia bardzo dużo. Dlatego ceny takich obligacji reagują mocniej. Ta prosta analogia nie ma zastosowania w stu procentach przypadków. Obligacje mają różne parametry, ale mniej więcej tak sobie to można wyjaśnić. Drugą kwestią jest zaufanie do emitenta. Na przykład Stany Zjednoczone mają obecnie problemy z wysokim deficytem, co wpływa na poziom zadłużenia i koszt jego obsługi. Istnieje niezerowe prawdopodobieństwo, że Stany Zjednoczone zbankrutują. Po prostu nie będą w stanie spłacać swoich zobowiązań, czyli wykupić obligacji. Nabywając trzyletnią obligację, możemy być prawie pewni, że w tak krótkim okresie raczej nie podzieje się aż tak źle, że U S A będzie mieć problemy z ich wykupem. Natomiast dwudziesto-trzydziestoletnie obligacje już mogą być obarczone takim ryzykiem i ich cena nie musi być matematyczną wypadkową oprocentowania i okresu. Może być tak, że inwestorzy nie będą skłonni ich nabywać z obawy o wypłacalność rządu. Mówię tu w kontekście U S A, ale ten przykład możemy zastosować do każdego kraju czy firmy. Nie wierzcie, że U S A zaraz upadnie, ale jeśli nadal będą jechać na takim deficycie i nie stanie się nic nieprzewidzianego, to nabywca dwudziesto-trzydziestoletnich obligacji musi brać pod uwagę ryzyko, że ich dług w stosunku do P K P może wzrosnąć do astronomicznych poziomów i wtedy albo nie otrzyma pożyczonych pieniędzy, albo inflacja będzie na tyle duża, że w sumie nie będzie sensu ich odzyskiwać. Okej, przejdźmy z sekcji czarnowictwa do oazy optymizmu, czyli do spółki Text, o której ostatnio już wspominałem, ale mam jeszcze jedno przemyślenie odnośnie tego, jak można interpretować obecne trendy spadkowe najpopularniejszej aplikacji spółki. Mianowicie klient klientowi nierówny. Gdy przeanalizujemy wykres pokazujący, że już połowa klientów płaci miesięcznie za produkty spółki pięćset dolarów lub więcej, możemy z pewnym przybliżeniem dokonać podziału na tych, nazwijmy to, większych i mniejszych klientów. Przyjmijmy, że płacących klientów Text posiada trzydzieści pięć tysięcy. W live czacie jest nieco ponad trzydzieści trzy tysiące, w chatbocie trzy i pół tysiąca, helpdesk to dwa tysiące. Natomiast ponad trzydzieści procent z nich korzysta więcej niż z jednej usługi, więc myślę, że takich unikalnych klientów może być około trzydziestu sześciu do trzydziestu siedmiu tysięcy, ale przyjmijmy, że jest ich trzydzieści pięć tysięcy dla zachowania większego marginesu na pomyłkę. Ok, teraz policzmy, ilu jest większych klientów, a ilu tych płacących poniżej pięciuset dolarów miesięcznie.
M R R dla ostatniego kwartału wyniosło siedem i siedemnaście dziesiątych miliona dolarów. pięćdziesiąt procent tej kwoty, czyli nieco ponad trzy i pół miliona, wygenerowała grupa więcej płacących klientów. Niestety nie znamy dokładnych rozkładów płatności w tej grupie, dlatego na razie przyjmijmy, że każdy płaci równo po pięćset dolarów. Aby uzyskać nieco ponad trzy i pół miliona dolarów, czyli połowę miesięcznych powtarzalnych przychodów, w tej grupie musiałoby się znajdować przynajmniej siedem tysięcy stu sześćdziesięciu klientów. Wiemy jednak, że spółka pozyskała klienta płacącego ponad jeden milion dolarów rocznie, co daje około osiemdziesiąt trzy tysiące miesięcznie. Gdy uwzględnimy to w naszych obliczeniach, liczba więcej płacących klientów spadnie do około siedmiu tysięcy. Z pewnością jest ich jeszcze mniej, raczej nie jest tak, że nagle powyżej pięciuset dolarów klienci przestają płacić więcej. Podejrzewam, że więcej płacących klientów jest jeszcze pewnie o jeden do dwa tysiące mniej niż wynikałoby z naszych obliczeń, ale zostańmy przy siedmiu tysiącach dla zachowania marginesu. A więc z drugiej strony naszego równania pozostało nam około dwudziestu ośmiu tysięcy klientów płacących poniżej pięciuset dolarów. Jaka kwota średnio przypada na klienta po tej stronie? Około stu dwudziestu siedmiu dolarów miesięcznie. Oczywiście jest to średnia. W tej grupie znajdzie się rozkład klientów płacących od kilkunastu dolarów do prawie pięciuset. Co nam daje taka informacja? Dzięki niej możemy wywnioskować, jak bardzo odpływ klientów jest bolesny dla spółki. Tak jak już wspomniałem, klient klientowi nierówny. Od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli początku pierwszego kwartału dla spółki, do chwili obecnej z live chata odeszło ponad cztery i pół tysiąca klientów, których nie zrekompensowały nawet w połowie pozostałe aplikacje. Natomiast zbyt dużego spadku, wręcz z kwartału na kwartał jest coraz lepiej, w miesięcznych powtarzalnych przychodach oraz w przychodach ogółem wyrażonych w dolarach nie widzimy. Znaczy to, że klienci, którzy przestali korzystać z rozwiązań Textu, byli raczej z tych mniej rentownych. I oczywiście ich odpływ nie jest dobry dla spółki, ale czasami na podstawie takich danych jak nominalna liczba klientów możemy podjąć pochopne decyzje i zakładać, że zaraz zawali się cały biznes. Tak więc gdy zobaczycie następne wyniki tej spółki, a w nich informację, że kolejne tysiąc osób zrezygnowało z live chata, to pomyślcie o tym tak, że może zrezygnowało tysiąc sto klientów, a sto nowych zostało pozyskane. I ta setka generuje podobne lub większe przychody od tych, co odeszli. Może zdarzyć się tak, że na przykład za rok z live chata będzie korzystać już nie trzydzieści trzy, a dwadzieścia pięć tysięcy użytkowników, a spółka będzie generować coraz to lepsze wyniki. No ale zamknijmy już temat ilości klientów Ich spadek jest oczywiście niekorzystny, ale nie przekreśla tego biznesu. Niedawno spółka zaprezentowała swoją nową aplikację Text App szerszemu gronu odbiorców. Jej aktywne promowanie właśnie ruszyło. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać pod względem wyników. Patrząc na pricing, możemy sobie uzmysłowić, jakie kwoty mogą być targetem dla tych bardziej rentownych klientów, a z jakiego rozwiązania będzie korzystać większość użytkowników. W tej aplikacji widać, że sporą część przychodów będą stanowiły dodatkowe usługi, tak zwane pay per usage. Na konferencji prasowej Marcin Droba z relacji inwestorskiej spółki powiedział, że przejście obecnych klientów z live chata na Text App sprawi, że domyślnie będą płacić więcej. Poznaliśmy też wstępne wyniki za drugi kwartał. M R R nieznacznie spadł do siedmiu milionów sześćdziesięciu tysięcy dolarów, natomiast łączne przychody za trzy miesiące wyniosły nieco ponad dwadzieścia dwa miliony. Pełne wyniki za pierwszy kwartał otrzymamy za około miesiąc. Przejdźmy dalej. Louis Vuitton zaliczyło ostatnio prawie piętnastoprocentowy wzrost w przeciągu jednej sesji, po tym jak spółka przedstawiła wyniki za trzeci kwartał. Grupa zanotowała organiczny wzrost w każdej z sekcji, w której działa, oprócz wyrobów skórzanych. Co ciekawe i co nie zostało niezauważone na konferencji prasowej, sekcja Wine and Spirits w końcu pokazała pewne oznaki odbicia. Możliwe, że widzimy pierwsze efekty restrukturyzacji tego biznesu. Natomiast słowo wzrost organiczny jest tu kluczowy, ponieważ nie uwzględnia on wpływu kursu walut, który jednak rzutuje na wyniki finansowe. I gdy popatrzymy na wartości nominalne, to już tak pięknie nie jest. To znaczy nie jest źle, ale faktyczny wzrost w trzecim kwartale widać wyłącznie w sekcji Selective Retailing, czyli głównie w Sephorze. Finalnie w łącznych przychodach za dziewięć miesięcy spółka traci do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku około dwa i pół miliarda euro, czyli nieco ponad cztery procent. Natomiast tylko połowa z tego spadku wynika z działalności operacyjnej. Druga połowa to wpływ kursu walut. Nie jest to zaskoczeniem, jeśli słuchaliśmy wypowiedzi zarządu z początku roku. Natomiast to, co dało tak duży impuls do wzrostu, to ewidentna poprawa sprzedaży w Chinach. Na przestrzeni całego roku wciąż wynosi minus sześć procent względem dwa tysiące dwudziestego czwartego, natomiast zarząd podkreśla, że na tym rynku doszło do zauważalnej poprawy, a przypomnijmy, że jest to największy rynek zbytu dla grupy L V M H. Dodatkowo w testamencie niedawno zmarłego Giorgio Armaniego istnieje zapis, że zgodnie z jego wolą fundacja, która przejmie jego firmę, powinna sprzedać piętnaście procent udziałów w spółce jednemu z gigantów z tej branży. Wśród wymienionych w testamencie znalazły się L'Oreal, Luxottica oraz L V M H. Tak wybrana firma będzie miała możliwość zwiększenia swojego zaangażowania i przejęcie pakietu kontrolnego. Możliwe, że to właśnie Bernard Arnault zostanie zapytany jako pierwszy, czy nie chciałby dodać nowej spółki do swojego portfolio. Zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. A teraz przejdźmy dalej.
Makarony Polskie w końcu pokazały wyniki za drugi kwartał. Przychody wyniosły siedemdziesiąt trzy miliony złotych, a więc o dwa miliony więcej niż przed rokiem, natomiast nie przełożyło się to na poprawę wyniku operacyjnego ze względu na wzrost kosztów wytworzenia produktów. Spółka tłumaczy to większą presją cenową ze strony sieci handlowych oraz konkurencji. Finalnie drugi kwartał zakończył się z wynikiem netto na poziomie czterech i pół miliona złotych, a całe półrocze dwunastu. Jest to wynik, powiedziałbym, alarmujący, szczególnie w kontekście marż, które to grupa w ostatnim czasie utrzymywała na wyższym poziomie niż konkurencja. Warto jest obserwować, czy makarony polskie będą w tym temacie równać do średniej, która nie jest zbyt wysoka z racji branży. To, co rzuca się w oczy, to wynik przepływów pieniężnych z działalności operacyjnej, który spadł do trzech milionów względem dwudziestu pięciu w poprzednim okresie. Oczywiście składa się na to słabszy wynik netto, kapitał obrotowy odjął trzy miliony, ale największą korektą okazał się podatek dochodowy, którego spółka w pierwszym półroczu zapłaciła prawie dziewięć milionów. Dlaczego tak dużo? Gdy zaglądniemy do bilansu, to zobaczymy, że spółka spłacała w ten sposób zobowiązania podatkowe, które narosły w poprzednim roku. Niewątpliwie pozytywnym jest znaczny wzrost sprzedaży w segmencie mięsno-warzywnym, w którym znajdują się dania gotowe na tackach, produkt, który grupa od jakiegoś czasu mocno rozwija. Segment ten wzrósł z dwudziestu sześciu milionów w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do trzydziestu czterech, a więc o trzydzieści procent. Jest to dużo bardziej dynamiczna część działalności, która za jakiś czas może stanowić całkiem niezłą alternatywę dla spółki, której biznes w zdecydowanej większości zależał od makaronów. Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy raporcie analitycznym, który został wydany dla makaronów jakiś czas temu, a który to wskazuje cenę docelową akcji na poziomie czterdziestu złotych. Przyjrzyjmy się jednej z metod wyceny wartości wewnętrznej firmy, która została użyta, a mianowicie modelowi D C F. W wielu książkach i wypowiedziach wybitnych inwestorów, jak chociażby Warrena Buffetta, możemy przeczytać, usłyszeć, że wartość wewnętrzna przedsiębiorstwa to suma wszystkich przyszłych zdyskontowanych przepływów pieniężnych. Z grubsza chodzi o to, że spółka jest warta tyle, ile może wygenerować gotówki dla jej właściciela do końca jej życia. Jest to w miarę logiczne podejście, ponieważ raczej nikt nie inwestuje z altruistycznych powodów, dlatego im więcej spółka potrafi zarobić dla inwestora, tym większa powinna być jej wartość, nie mylić z ceną akcji. W tą zasadę dobrze wpisuje się model D C F, który ma na celu obliczyć sumę przyszłych przepływów pieniężnych wyrażonych w wartości teraźniejszej, czyli inaczej mówiąc zdyskontowanych. Nie będę teraz omawiał dokładnie szczegółów tego modelu, są one powszechnie dostępne. Przyjrzyjmy się natomiast, jak został on wykorzystany w praktyce przez analityka giełdowego przy wycenie makaronów. Może przyda Wam się taka wiedza przy określaniu wartości Waszych inwestycji.
W modelu zdyskontowanych przepływów pieniężnych główną rolę odgrywają, <laughs> i tu zaskoczenie, przepływy pieniężne oraz stopa dyskontowa. Stopa dyskontowa to procentowa wartość, o którą będziemy pomniejszać przyszłe zyski. Na przykład dla naszych pieniędzy w banku czy w skarpecie stopa dyskontowa jest poziomem inflacji. W przypadku modelu D C F najczęściej wykorzystywany jest W A C, czyli średnio ważony koszt kapitału. W przypadku makaronów nie było inaczej. Analityk obliczył W A C w wysokości jedenastu procent. Aby obliczyć koszt kapitału dla spółki, musimy obliczyć go osobno dla kapitału własnego i kapitału obcego, czyli zadłużenia, a następnie poddać wyniki odpowiedniej wadze. W przypadku makaronów praktycznie nie istnieje kapitał obcy i jego waga to jedynie dwa procent. Tak więc na W A C praktycznie w całości wpływa kapitał własny. Koszt kapitału obcego to raczej prosta sprawa, bierzemy oprocentowanie długu i pamiętamy o tarczy podatkowej. Obliczenie kosztu kapitału własnego jest nieco bardziej skomplikowane, no bo jak wycenić pieniądze spółki, na przykład z zysków zatrzymanych czy zebranych podczas I P O? Jak się nad tym troszkę pochylimy, to dojdziemy do wniosku, że jeśli spółka ma pieniądze, to chciałbym, aby przynajmniej generowała taki zwrot jak poziom inflacji. Jest to dobra droga myślenia. Po co nam inwestować w firmę, której zwrot z kapitału własnego jest niższy niż inflacja? W takim wypadku wolałbym kupić obligacje. Nie dość, że pobije inflację, nie w każdym przypadku, to jeszcze zminimalizuje ryzyko. A więc zastosujemy tu coś, co w ekonomii nazywa się kosztem utraconych korzyści lub kosztem alternatywnym. Dając spółce pieniądze, nie dam ich na obligacje czy gdziekolwiek indziej. Natomiast przyjmuje się obligacje jako stopę wolną od ryzyka. A skoro przy ryzyku jesteśmy, to ono też podlega wycenie. Na slajdzie możemy zobaczyć coś takiego jak poziom bety. Nie wiem, dlaczego makarony dostały tu jeden, ale nieważne, nie ja dokonywałem tej analizy. Oraz premię za ryzyko. Określenie premii za ryzyko jest trochę subiektywne, ale jeśli ktoś chciałby zgłębić ten temat, to Damodaran na swoim kanale publikuje chyba raz w roku obszerne analizy odnośnie ryzyka konkretnych krajów. No dobra, bo się rozgadałem o koszcie kapitału, a możecie tu wstawić własną, dowolną wartość, którą chcecie uzyskać od spółki. Im będzie ona wyższa, tym restrykcyjniej podejdziecie do tematu. Idąc dalej, wartość dyskonta już mamy, teraz czas na przepływy. Nie chodzi o zysk netto, bo to nie są pieniądze, którymi można do woli dysponować. Przeważnie bierze się wolne przepływy pieniężne, a więc mniej więcej wynik z działalności operacyjnej po podatku z dodaną amortyzacją, zmianami w kapitale obrotowym i odjętymi nakładami kapitałowymi. Warren Buffett preferuje tak zwane zyski właścicielskie, czyli zysk netto powiększony o amortyzację, pomniejszony o zmiany w kapitale obrotowym oraz maintenance capex, czyli nakłady kapitałowe, które są wykorzystywane do utrzymywania obecnej działalności. Na pierwszy rzut oka to prawie to samo, ale nie do końca. Zyski właścicielskie uwzględniają między innymi działalność finansową, czyli na przykład obsługę długu.
Jaką metodę nie weźmiemy? Chodzi o to, aby obliczyć ilość pieniędzy, jaką spółka może rozporządzać, na przykład wydawać na rozwój, wypłatę dywidendy, zmniejszenie zadłużenia i tak dalej. Takie przepływy możemy prognozować na kilka lat w przód. Na przykład jeśli uważamy, że jakaś spółka ma potencjał, to możemy założyć, że jej F C F będzie rosło o na przykład dziesięć procent rok do roku przez następne pięć lat. W przypadku makaronów widzimy, że prognozy na ten rok to dwadzieścia dziewięć milionów złotych z przychodami na poziomie dwustu dziewięćdziesięciu siedmiu milionów. Natomiast do dwa tysiące trzydziestego roku prognozowane przychody to już czterysta dwadzieścia dziewięć milionów, z czego czterdzieści jeden milionów mają stanowić wolne przepływy pieniężne. Nie zamierzam tu oceniać, czy jest to realistyczne założenie. Wydaje mi się, że wzrost przychodów o pięćdziesiąt milionów w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku raczej nie jest możliwy bez kolejnych akwizycji, ponieważ ta branża nie rozwija się w takim tempie. Miejmy świadomość, że im wyższe wzrosty założymy i im dalej będą one sięgać, tym bardziej się pomylimy, bo pomylimy się niemal na pewno. Pytanie, w którą stronę i jak prawdopodobny może być nasz scenariusz. Oczywiście nie musimy prognozować przyszłych okresów i też nie musimy prognozować wzrostów. Mogą to być spadki. Jak obliczałem ostatnio wartość wewnętrzną X T B, to założyłem dwuletnią tendencję spadkową, po której nastąpi odbicie, więc nasze prognozy nie muszą być też liniowe. Ale gdy już to zrobiliśmy, to dyskontujemy wartości przypływów, czyli na przykład za rok te pieniądze są o jedenaście procent mniej warte, pamiętając, że w każdym kolejnym roku stopa dyskontowa się kumuluje, jak odsetki na lokacie. Czyli za dwa lata to już nie będzie jedenaście procent, tylko jedenaście do potęgi drugiej. Wyniki tego działania widzicie w wierszu wartość bieżąca F C F, to już są liczby po dyskoncie, a poniżej widzicie ich sumę. Jest to sto trzydzieści sześć milionów złotych. Tyle analityk szacuje, że spółka wygeneruje dla nas wolnych przepływów pieniężnych w tym okresie. Jest to pierwsza część równania, ponieważ po pięciu latach makarony nadal będą istniały. <laughs> No chyba że nie będą. Ale analityk zakłada, że będą. I po tym okresie oblicza się wartość rezydualną, tak zwane terminal value spółki. Przeważnie oblicza się ją na podstawie ostatniego przepływu z naszych prognoz i dzieli przez naszą stopę dyskontową. W tym miejscu nie zakłada się już wzrostu na poziomie pięciu do dziesięciu procent. Jeśli już chcemy jakiś wzrost uwzględnić, to przyjmuje się wartość niższą niż wzrost gospodarczy, ponieważ spółka nie może rozwijać się w nieskończoność szybciej niż gospodarka, bo w końcu by ją przerosła. Analityk założył pół procenta jako wzrost rezydualny, a więc nasze terminal value wyniesie czterdzieści jeden milionów podzielone przez i tu W A C minus wzrost rezydualny. Wynik możemy zobaczyć w wierszu poniżej, czyli około trzystu osiemdziesięciu czterech milionów złotych. Tyle jest warta spółka po zakończeniu okresu prognoz do końca jej żywota. To oczywiście należy zdyskontować jako szósty okres w obecnej analizie i obie liczby, a więc bieżąca wartość rezydualna oraz wartości przepływów z okresu analizy dodajemy do siebie.
Jest to suma prognozowanych wszystkich przepływów pieniężnych, które wygeneruje spółka. Jeśli, tak jak w przypadku makaronów, spółka nie posiada zadłużenia, a wręcz ma nadwyżki gotówki, to możemy dodać je do naszego wyniku. I tak analitykowi wyszło, że wartość wewnętrzna makaronów polskich to trzysta siedemdziesiąt osiem milionów złotych. Oczywiście nie chodzi tu o trafienie w punkt, natomiast im bardziej restrykcyjnie do takich obliczeń podejdziemy, tym większy margines na pomyłkę będziemy mieli. <laughs> Wiem, że opowiadałem o tym przykładzie trochę chaotycznie, zbieram się, aby to jakoś usystematyzować, ale jest to tak szeroki temat, że jeszcze brak mi w tym <laughs> doświadczenia, żeby swobodnie o tym mówić. Niemniej jest to dla mnie jeden ze sposobów zabezpieczenia portfela przed ewentualną bessą. Ok, przejdźmy do podsumowania. Łączne wpłaty w tym roku przebiły pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli połowę zakładanego celu dla portfela, a więc teraz powinno być już z górki. Na pierwszą pozycję w portfelu wysunął się L V M H po bardzo udanym okresie, natomiast na drugiej znalazł się E T F D T L A, co odwzorowuje moje ostrożniejsze podejście w ostatnim czasie oraz sukcesywne budowanie pozycji w dolarze amerykańskim. Dokładny skład portfela wygląda następująco. Nic się w nim za bardzo nie zmieniło. Wspomniałem ostatnio o możliwości dodania kolejnej spółki, jeśli analiza wypadnie dobrze. Jeśli ktoś jest ciekawy, co to za spółka, to jest nią Pandora, ta od biżuterii. Ogólnie działalność wygląda dobrze, jest w niej pewien potencjał. Spółka wydaje się w miarę tania, natomiast ciążą nad nią dwa znaki zapytania. Po pierwsze, cła ze strony Stanów Zjednoczonych, które spółka chce obejść eksportując do Kanady, a po drugie wysokie ceny kruszców, głównie srebra. Natomiast w tym aspekcie też nie jest tak źle, bo spółka jest zahedżowana na całkiem długi okres, a samo zużycie metali szlachetnych w produkcji nie jest aż tak duże. Jednak jeśli chcemy kupić Pandorę, na przykład przez X T B, to będziemy musieli ponieść podwójne koszty przewalutowania i powinniśmy to uwzględnić w doborze naszych inwestycji. No dobrze, na dziś to już wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, obelgi, to zapraszam do sekcji komentarzy. Ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że do następnego. Cześć!